No idź, Adrianku.
Idę, idę.
Idź, przygłupie.
Powiedziałbym panie przodem, ale...
Ale wiem, że jesteś przygłupim chamem, który nie umie się nawet zachować w sądzie.
Ale jesteś typem.
O, dziękuję bardzo. Jesteś, wiesz, że jesteś śmieciem. Jesteś zwykłym śmieciem, wiesz o tym?
A po co mi nagrywasz, pajacu?
Jesteś zwykłym śmieciem. Jesteś zwykłym śmieciem. Wiesz, kim ty jesteś? Jesteś śmieciem.
W sądzie do mnie.
Ale ty nie jesteś śmieciem, uświadom to sobie. Jak się zachowałeś, popchnął na schodach.
Ale przecież to jest jaja, to sobie nagrywam je dalej, przecież to jest jaja.
To jest osoba, która...
Pajacu, weź po co mnie nagrywasz?
Ale weź, zamknij się.
Ale proszę się uspokoić.
Właśnie.
Pani nie nagrywa tego.
Ja mam dowód, proszę pana, do sądu.
Ale w sądzie nie wolno nagrywać.
Najbardziej, już nie jesteśmy w sądzie. Najbardziej mi się podoba osoba, która wyzywała mnie na schodach, mam to na filmach, zaczepiała mnie, wyzywała mnie od śmieci, szarpała, a teraz nagle ten, a teraz nagle udaje ofiarę.
Nagrywaj, nagrywaj. Ej, to weź tam do Instagramka czy coś. Przecież ty jesteś klaunem, przecież ty jesteś klaunem, cały czas się śmieję, cały czas się śmieję.
Ale zobaczcie, otwórzcie, proszę, z ciebie się śmieję, że jesteś śmieciem.
Ale po co to udostępniasz? Nie zezwalam na udostępnianie mojego wideo.
Jesteś śmieciem. Jesteś, ile masz wzrostu? 1,50 m?
Dobrze, spokojnie.
Ile masz wzrostu, karzełku?
A ile ważysz?
1,50 m?
Dobrze, spokojnie.
1,50 m, karzełku.
Proszę pani. Proszę pani, proszę się zachować.
<laughs> Wiesz co, jesteś niedouczonym bezmózgiem.
Pani. Pies nawet cię bardziej lubi
Niedouczonym bezmózgiem.
Proszę pani, proszę się
się.
Tak.
zachowywać.
Mój pies lubi wszystkich, bo jest dobrze wychowany.
Ej, gruba, weź mi nie nagrywaj.
<laughs> No bo wiesz co, bo ja lubię, wiesz co, lubię nagrywać żałosne śmieci jak ty.
Gruby. Ej, mam się do ciebie zwracać pan czy pani? Bo nie wiem. Nagrywałbym cię to, powiedziałbym ci.
Proszę panią, jest pani.
Proszę pani.
Atakowana na schodach, mam wrażenie, że Filip specjalnie sprawdził Adriana Polaka, żeby mnie zaatakował na schodach. Żeby mi wyrwał telefon, żeby mnie zbluzgał. Jego zachowanie tak było aroganckie, więc myślę, że namówili się przed rozprawą, żeby później mnie atakować w sądzie, przed sądem, żeby wyrwać mi telefon, i złamać telefon na pół.
Jak mama z domu ma nazwisko rodowe?
Chmiel. Więc myślę, że to jest ich zaplanowana akcja, chora akcja pseudomedialna, kolejne wybicie się na mnie na siłę Filipa Zabielskiego. Będzie to oczywiście poruszone w tej sprawie.